Kochani, ta uroczystość Objawienia Pańskiego przypomina to, że Pan Bóg, który wybrał naród izraelski na to, aby jemu się objawić, najpierw Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi, później przez za pośrednictwem Mojżesza, całemu narodowi, by im przekazać swoje prawo, ale też w pewien sposób swoją obecność w znaku Arki Przymierza. Później prorokom zapowiadał, że przyjdzie Mesjasz z domu Dawida, narodzi się dziecię z dziewicy, które będzie nazwane Emmanuelem, Bogiem z nami, że przyjdzie Mesjasz, który zbawi Izraela od jego grzechów. I to, co <clears throat> świętowaliśmy prawie dwa tygodnie temu, narodzenie Chrystusa, w pierwszym rozumieniu było właśnie skierowane do Izraela. Tak to pojmowali. Mesjasz przyjdzie dla Izraela, dla zbawienia członków narodu żydowskiego. I dzisiaj ta uroczystość bardzo mocno podkreśla nam to, że Chrystus przyszedł nie tylko dla narodu izraelskiego, ale dla wszystkich. Dla wszystkich. Że owszem, w Jeruzalem się narodzi, w narodzie izraelskim, i to ono stanie się światłem pośród całego świata y, spowitego w mroku, jak to słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Świeć Jeruzalem, bo przyszło Twe światło, chwała Pańska rozbłyska nad Tobą. W Jeruzalem jest światło i chwała Pańska, która świeci, a cała reszta, oto ciemność okrywa ziemię, gęsty mrok spowija ludy, a ponad Tobą jaśnieje światło i dlatego wszyscy przyjdą do światła, by nie żyć w mroku, by nie żyć w ciemności. Podobnie święty Paweł w drugim czytaniu nam y, też podkreśla, że poganie stali się współdziedzicami i współczłonkami ciała w Chrystusie Jezusie. Bóg, który przychodzi dla wszystkich w konkretnym miejscu, w konkretnym czasie, dając światło, dając swoją chwałę, y, która świeci wszystkim wokół i wszyscy idą do tego światła.
Chrystus sam siebie później nazwał w Ewangelii według świętego Jana światłością świata. Światłem, do, które przyciąga. Nikt nie lubi po ciemku po domu chodzić. Czy czasem jak człowiek był mały, to bał się do toalety w nocy pójść, bo coś wyskoczy nagle nie wiadomo skąd. Taki irracjonalny jakiś duszek wyleci, pogoni, to człowiek szybko biegł. Nikt nie lubi ciemności. Chrystus przychodzi jako światło, do którego wszyscy lgną. Ci, którzy żyją w ciemności. I wiemy, że światło i chwała Pańska jest też obrazem świętości, obrazem zbawienia, a ciemność z kolei symbolem grzechu, symbolem trwania, śmierci. Zatem, gdy spostrzeżesz się, że ciemność ciebie spowija, że mrok gęsty jest wokół ciebie, pójdź tam, gdzie jest światło. Tak jak wszyscy, cały świat przyszedł do Jeruzalem, gdzie rozbłyskała chwała Pańska. A gdzie mamy światło? Niewątpliwie to światło jest w Słowie Bożym, w sakramentach. Tu Chrystus siebie dał. Tu Chrystus w pewny sposób siebie objawił. I już innego objawienia, które coś by dodało do wiary, nie będzie. Bo wielokrotnie powie autor listu do Hebrajczyków i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców naszych przez proroków. W tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna, który jest Słowem. W nim Pan Bóg powiedział siebie całego. I nic więcej nie doda, ale też nic więcej nie jest potrzebne. Nic więcej nie jest potrzebne, bo w Chrystusie jest wszystko. W Słowie Bożym i w sakramentach. Tu jest światło, tu jest chwała Pańska, która rozbłyska. Potrzeba wyjść z mroku do tego światła. To zrobili mędrcy ze wschodu, których, o których słyszeliśmy w Ewangelii i jak tradycyjnie nazywamy tę uroczystość Świętem Trzech Króli. To zrobili mędrcy. W jaki sposób rozpoznali w gwieździe, która też świeci, znak króla żydowskiego.
Bo zbawienie Mesjasz miał się narodzić w, w narodzie żydowskim, skąd też król nowonarodzony był królem żydowskim, jak to opisywali mędrcy. I przyszli tam, gdzie było światło już wcześniej, do Jerozolimy, by wskazali konkret, konkretne miejsce, gdzie ma być ten nowonarodzony król żydowski. I słyszymy, jak bardzo dokładnie wskazują miejsce. Betlejem, bo tak napisał prorok. Ty, Betlejem Efrata, jesteś najmniejszy spośród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. I ta w pewien sposób dramatyczna Ewangelia. Owszem, mędrcy idą za gwiazdą, za wskazaniem słowa, by odnaleźć dziecię, w którym rozpoznają Boga, poklękają przed Nim i składają Mu dary, a jednocześnie ten, który był tak blisko Jerozolimy, który znał Słowo, tak dramatycznie się z nim rozminął i zapragnął nowonarodzonego króla żydowskiego Mesjasza zgładzić, o czym byśmy przeczytali w dalszym ciągu tego fragmentu. Pan Bóg, objawiając się każdemu z nas w Słowie i w sakramencie, nie zmusza nas do tego, byśmy Go odnaleźli, byśmy do Niego przyszli, ale staje przed nami i czeka. I pytanie, co zrobię z Bogiem, który mi się objawia? Czy postąpi jak mędrcy? Przyjdę tam, gdzie On jest, tam, gdzie mi wskazuje Jego obecność pewną Słowo Boże? Czy postąpię jak Herod? Zostanę w swoim miejscu, w swojej ciemności, w swoim mroku, którego konsekwencją będzie chęć zgładzenia Boga w swoim życiu. Tego, by Pan Bóg nie był w moim życiu obecny. Potrzeba, kochani, codziennie sobie to pytanie zadawać i szczerze przed sobą na nie odpowiadać.
Czego chcę? Czego pragnę? Czy chcę Boga w swoim życiu, takiego, jakim On mi się daje? Czy korzystam ze słowa, rozważam je, w którym Pan Bóg mi siebie zostawił i idę za tym słowem, które prowadzi mnie do ołtarza, do jedności z Bogiem w Komunii Świętej? Od tego zależy wszystko. Bo trzeciej drogi nie ma. Albo pójdziesz do Boga, oddasz Mu hołd, albo usuniesz Boga ze swego życia. Pan Bóg jak przychodzi, On chce wszystko. Może nie wszystko naraz, ale ostatecznie wszystko. On chce wszystko w twoim życiu. On chce Ciebie całego. Tak jak On dał samego siebie całego Tobie. Tak On chce Ciebie całego, nie tylko jakimś kawałku w jakiejś części. Byśmy patrząc dzisiaj na mędrców ze wschodu, którzy pokonali tyle przeciwności, aby złożyć hołd Bogu, byśmy za ich przykładem nie bali się przeciwności, które mogą stawać na naszej drodze, byśmy wytrwale szli do Boga, który nam się objawia w Słowie i w sakramencie. Amen.